No i dojechaliśmy u podnóża. My dojechaliśmy do podnóża. Teraz trzeba będzie iść kawałek drogi z pięć kilometrów. Tam. Niestety droga się skończyła. Trochę wiaterek dmucha. Na jeziorze lód. Tam w górze niestety jest zawalona droga śniegiem. Pod kątem nie można przejechać. Musimy zostać tu i stąd ruszyć. Coś zjeść i ruszyć.
Drogę.
No. Jak to się nazywa? Lansamban?
Landmannalaugur.
Landmannalaugur.
Zapraszam na własnej produkcji, kurwa, tego. Rybkę. Świeżo złowiona.
Są?
Uj, rydy.
Urydy. Jak skóra wygląda. O.
Proszę.